Masz dość ciągłej i żmudnej depilacji klasyczną golarką, po której włoski odrastają w ekspresowym tempie? A może na samą myśl o usuwaniu zbędnego owłosienia depilatorem masz ciarki na ciele? Mamy na to sposób. Depilacja laserowa QuickLight. QuickLight to jedyny w Krakowie światłowodowy laser diodowy, który dodatkowo został wyposażony w najnowocześniejszy system chłodzenia. Dzięki temu zabieg jest bardzo komfortowy. Nie wierzycie? Postanowiliśmy Wam to udowodnić i przeprowadzić mały eksperyment. No to zaczynamy!
O!
I proszę bardzo. I jak było?
Rewelacyjnie. W porównaniu do wosku laser mistrzostwo. Przyjemne.
No i mamy nadzieję, że rozwialiśmy Wasze obawy. Jak widać, depilacja laserowa wcale nie musi być bolesna. Zapraszamy na zabiegi z wykorzystaniem urządzenia QuickLight do kliniki Dr Legrand. To do zobaczenia. Pa!